Bądź mno. Anon level piętnasty. Masz kumpla, ogólnie jesteś taki dwa na dziesięć, umysłowa piwnica. Jakimś cudem poznajesz lożkę. Karynka level trzynasty. Taka osiem na dziesięć, lubi cię. Nie brzydzi się dotykać twojego tłustego ciała, czyli przytulać. W końcu przełamujesz się, przytulasz ją. Dostajesz kosza. Smutna żaba J P G. Popadasz w depresję. Zaczynasz pić i palić. Twój stary się dowiaduje, ogólnie Janusz level pięćdziesiąty. Dostajesz wpierdol. Chcesz popełnić samobójstwo. Bierzesz całą fiolkę tabletek na wątrobę czy inną trzustkę. Zapijasz bimbrem. Okazuje się, że twój stary jest cebulą level over nine thousand i zamiast leków na wątrobę to były tabletki na przeczyszczenie. No żeż kurwa ja pierdolę ekse. Warto dodać, że przedtem zjadłeś ogromnego kepsa z ostrym sosem, bo i tak miałeś nie dożyć przetrawienia. Biegniesz do kibla. Czujesz, że furia szatana rozrywa ci odbyt. W sumie bardziej rozjebany być nie może po wizytach wujka, ale jednak jest. Przez te jebane środki na przeczyszczenie cały twój tłuszcz wylatuje, rozrywając ci odbyt. Po przetrawieniu wyjścia armii piekielnej z twojego kanału analnego czujesz, że to wina tej suki. Postanawiasz się zemścić na tej kurwie. Niech kurwa czuje co ty. Planujesz dokonać na niej gwałtu analnego z pomocą wielkiej pałki, ale że nie masz siły, a kończysz po trzydziestu sekundach, to rezygnujesz. Postanawiasz złamać jej serce. Prosisz kumpla, żeby ją poderwał. Ogólnie twój kumpel to taki Seba, ale laski na niego lecą. Podrywa ją. Nadchodzi ten dzień. Ma złamać jej serce tak jak ona złamała twoje. Zamiast tego on łamie ci rękę i zostaje chłopakiem twojej suki. Smutna żaba J P G. Twoje życie nie ma sensu. Planujesz umrzeć w strzelaninie, zabijając tych zdrajców. Kupujesz broń. Idziesz do ich szkoły. Puszczasz w radiowęźle Pumped Up Kicks. Zapętlasz go jakieś dwa tysiące sto trzydzieści siedem razy i wywołujesz szkolną strzelaninę. Zabijasz ich w rytm piosenki. Kiedy wchodzisz na stołówkę, wszyscy chowają się pod stołem. Jest ta kurwa, razem z tym chujem i jakimś chłopakiem pod stołem. Chcesz rozwalić stół. O kurwę, nie da się. Nagle ktoś z innego stołu krzyczy do tego chłopaka pod stołem: lewa w górę! Stół pod jego ręką wypierdala na dwa metry, rozwalając sufit. Warto dodać, że stół był przykręcony i z metalu. Stół spada ci na nogę. Jesteś uwięziony. Przy pomocy pistoletu zabijasz trzech, trzech ludzi pod stołem. Jeden mówi, że umiera, ale ze świadomością, że robił to, co kochał. Seba i Karyna giną. Czuj dobrze, J P G. Nagle ktoś uderza cię kijem w głowę. Tracisz przytomność. Budzisz się na lotnisku imienia Janusza Pawlacza w Sosnowcu. Lecisz na Madagaskar. W klatce obok jest jakiś gówniak level na oko siódmy. Wyrzucają go gdzieś na jakimś zadupiu. Jebany się cieszy, że będzie królem zwierząt. Ty lądujesz na pustyni. Znajdują cię jacyś talibowie na kozach. Po kilku latach stajesz się ważną osobą w ich gangu. Ciągle masz depresję. Chcesz umrzeć. Wykonujesz zamach na W T C. Giniesz. Brak profitu. Ale w sumie zapamiętają cię i wieżowiec rozjebany, więc profit.